Siema, z tej strony Dominek, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj to jest taki dosyć nietypowy odcinek, dlatego że jesteśmy na mapce Inferno, na treningu z botami, boty oczywiście są wyłączone. I my lecimy sobie, znaczy ja Wam chcę pokazać, jak rzucać różne smoki. Wziąłem też flesze, ale i mołotowa, ale raczej zajmiemy się w tym odcinku tylko smokami. Więc ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Ok, w pierwszym smoku będziemy wychodzili sobie na tą fontannę, na nią trzeba tak wskoczyć. Jak ja to teraz zrobiłem. Celujemy sobie tutaj w to miejsce. Nawet możemy troszkę wyżej. Rzucamy smoka. I on nam zasłania albo tu, albo jak wycelujemy bardziej na tą stronę, to on nam pada na daszek, odbija się dwa razy i zasłania tutaj, jeżeli ktoś by chciał wyjść z ruin, to ma tak jakby to troszkę utrudnione. Kolejny smoke będzie polegał na tym, no i to jest też bardzo prosty smoke i on będzie polegał na tym, że prawym przyciskiem myszy po prostu wrzucamy tutaj smoke'a i możemy na przykład tutaj na spokojnie zaplantować bombę. Kolejny smoke polega na tym, że wskakujemy sobie o tutaj, celujemy tutaj w to, nawet troszkę też wyżej, to nam się odbija, pada tutaj, no i przeciwnik ma tutaj zasłonięte. Jedynie tutaj jest taka mała szparka, przez którą jakby się chciał przecisnąć, to możemy bardzo łatwo go tutaj wychwycić. Kolejny i zarazem ostatni smoke na mapce Inferno w dzisiejszym odcinku jest on na banana. Celujemy sobie gdzieś tutaj na wysokości tej anteny albo troszkę niżej. On nam odbija się tam. I tutaj zasłania. Tutaj mamy taką szparkę i tak samo możemy. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ja Wam chciałem bardzo podziękować za oglądanie tego odcinka i chciałem ogłosić jeszcze konkurs na serwer na Discordzie, bo pomyślałem, że niektóre osoby na przykład też sobie grają w CS-a, tak jak ja, ale na przykład nie potrafią stworzyć Discorda, więc pomyślałem, że zrobię dla Was takiego Discorda.
Jedyne, co wystarczy zrobić, aby wygrać, to w komentarzu napisać hashtag Discord będzie mój, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem i oczywiście subika. Zapraszam Was również na mojego Discorda, Ziomale Dominka, na mojego Instagrama. No i zapraszam Was również na stronę csgocases.com, na której macie darmowe 50 centów z kodem Dominek. Wszystkie rzeczy, o których Wam teraz powiedziałem, do wszystkiego będziecie mieli linki w opisie. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o subiku, łapeczce w górze. No i co? Cześć!